Assassin's Creed trzy jest kolejnym udanym wynalazkiem firmy Ubisoft spośród gier, które zostały wyprodukowane w dwa tysiące dwunastym roku. Assassin's Creed trzy. Gra komputerowa z serii Assassin's Creed, która została wydana trzydziestego października dwa tysiące dwunastego roku na platformy PlayStation trzy i Xbox trzysta sześćdziesiąt.
They watch them fight and die in the name of freedom.
Wersja na komputery P C ukazała się dwudziestego listopada dwa tysiące dwunastego roku.
They speak of liberty and justice.
Gracz wciela się w człowieka o pseudonimie Connor. Jest metysem, synem rdzennej Amerykanki oraz brytyjskiego żołnierza należącego do plemienia Mohawków. W grze występuje wiele postaci historycznych, między innymi George Washington, Benjamin Franklin i Charles Lee. Cześć, z tej strony Tomek, popełniłem już parę błędów, ale co tam. I tak, yy, sama gra, rozgrywka jest ukazana z perspektywy trzeciej osoby, w której gracz wciela się w metysa o imieniu Rotkach Tanke, pseudonim Connor. Tak naprawdę, y, imię ma bardzo dziwne, przeczytam jeszcze raz, przeliteruję. Raton Hn Hake, dwukropek ton. Nie wiem, cześć, jestem Rachtochtanke, ton. <laughs> Nie, dobra. Yy, I tak, producent, jak już powiedziałem na samym początku, takie moje motto na samą grę. Yy, Ubisoft, wydawca Ubisoft, dystrybutor Ubisoft, seria gier Assassin's Creed, kompozytor Lorne Balfe, silnik Anvil Next. Yy, została wydana na PlayStation trzy, Xbox trzysta sześćdziesiąt, Microsoft Windows i Wii. Gatunek przygodowa, gra akcji, skradanka, otwarty świat.
They watch them fight and die in the name of freedom.
Yy, tryb gry. Gra jednoosobowa, gra wieloosobowa, kategorie wiekowe B B V C, piętnaście S B R M, M, O F, O F L C, M A piętnaście plus, P G osiemnaście.
They speak of liberty and justice.
Platforma PlayStation trzy, Xbox trzysta sześćdziesiąt, Microsoft Windows, Wii U. Nośniki D V D, Blu-ray, dystrybucja cyfrowa, kontrolery, mysz, klawiatura. Krawie, klawiatura. Okej. Króciutkie, jak zawsze, obgadanie pewnej gry. Yy, I co? Yy, teraz już montuję trochę inaczej te filmiki. Nie tak jak były te poprzednie, że wiecie, tylko trailer w tle. Teraz, po, teraz wiecie, jest chwilę mój głos, potem ten trailer i tak naprawdę bardzo fajnie. I